Witam was. Ole mi kapło na kamerę. Cie choroba. No co za pogoda, no straszna jest, słuchajcie. Witam Was ponownie z Wągrowca, z tej strony PodanoJasiowi, czyli Jasiu. Będąc w poprzednim odcinku w Latającym Smoku stwierdziłem, no trzeba jeszcze wykorzystać fakt, że znajduję się tutaj w tej mieścinie i nagrać coś jeszcze dla Was. I teraz uznałem, że zrobię takie coś, bo ten lokal nie był przez Was nigdzie mi podesłany mm, jako polecajka, natomiast stwierdziłem, że potraktuję to w ten sposób. Jestem w trasie, jestem w Wągrowcu i chciałbym coś dobrego zjeść, natomiast nie wiem co. No to co się wtedy robi? Wchodzi się na mapy Google'a i wtedy po prostu szukamy po opiniach, po wszystkim, co byśmy mogli sobie w takim Wągrowcu sobie zjeść. No i patrzę, śledzę, wertuję, co tutaj macie ciekawego w tym pięknym Wągrowcu. Tak, bo Wągrowiec fajne miasto, ciekawe. I co znalazłem? Jestem na ulicy Aleje Jana Pawła drugiego dwadzieścia jeden, Wągrowiec, dla przypomnienia. Zaraz okolicy, tutaj jak dobrze widzę z przodu przede mną, tam z przodu, tam widać dach żółtego naszego mini, a tam jest rynek. A za moimi plecami znajduje się lokal Bar Justynka, domowe obiady. Problem jest taki, że lokal jest full, totalnie full, nie ma gdzie usiąść. Pogoda jest taka, no na dworze jest ciężko zjeść, a bardzo chcę to przetestować i sprawdzić, co tutaj mają. Widzę, że tutaj na wejściu jest taka tablica i opisane są dwie pozycje, takie dania obiadowe dzisiejsze. I chyba właśnie zrobię w ten sposób, że zamówię obie pozycje, zabiorę na wynos i zjemy sobie w aucie. No chyba że gdzieś tu w okolicy Wągrowca znajdę jakiś plac, jakieś miejsce, gdzie nie zadaszenie i będzie można sobie usiąść zjeść. A jak nie, no to sorry, ten odcinek już wiem, że będzie w aucie, no bo w środku nie ma warunków do tego. Lokal usytuowany jest na samym narożniku. Tak, tutaj drzewo, tutaj się prezentuje bar, kawiarnia Justynka. Tutaj jakaś, nie wiem, jakaś rzeczka płynie, jak to tu jest? Rzeka Wełna tu płynie, o, widzicie? I przy Wełnie znajduje się lokal. Słuchajcie, zamówiłem właśnie dwie pozycje obiadowe domowe, tak dwa dania dnia, czyli mam, miałem do wyboru dwie pozycje zupne i dwie pozycje takie główne. Do tego kompocik, coś tam jeszcze zebrałem dodatkowego, specjalnego, ale tak jak mówiłem, zamówiłem jednak i biorę to na wynos, bo w środku jest pełno ludzi, nawet Wam nie pokażę za bardzo środka, bo wszędzie przy każdym stoliku są goście, nie chcę ich nagrywać, czuję się niekomfortowo w takiej sytuacji, oni sobie tam jedzą, a też nie wypada, żebym po kryjomu gdzieś tam, wiecie, kamerą pokazywał czyjeś twarze i wszystkich zamazywał. Po prostu uwierzcie mi na słowo, lokal jest pełny, wszędzie tam jest pełno osób, klientów. To też, mam nadzieję, świadczy o tym, że tutaj jest dobre jedzenie. piętnaście minut oczekiwania, mamy trzynastą czterdzieści, za pięć druga mam się zjawić. Lokal jest oceniony no bardzo wysoko i ma też dosyć dużo opinii. Słuchajcie, przejdę kawałek dalej. Miara tej cztery osiem ocena na goglach na trzysta osiem opinii, oczywiście w dniu nagrywania. Jedziemy opinie od najnowszych. Pani Katarzyna, pięć gwiazdek, pan Szymon, pięć gwiazdek, pięć gwiazdek, pięć gwiazdek, pięć gwiazdek, pięć gwiazdek, pięć. O same piąteczki, nie szukam dalej, bo pada. Co prawda dzisiejsze akurat te dania obiadowe, które wybrałem, no i zupy są takie dość specyficzne, bo to nie są żadne klasyki, to takie raczej zupy, które w menu występują jako dania, uważam, Rzadko wybierane? W każdym razie nie są to standardowe zupy typu rosół, żurek czy jakaś tam pomidorowa. Ja już wiem, co zamówiłem, a wy się za chwilę dowiecie. Idę czekać. Aktualizacja. Jestem już w samochodzie. Odebrałem właśnie zamówienie. Jest godzina czternasta trzy, no to powiedzmy, że czternasta. No takie dobre dwadzieścia minut jednak to zamówienie musiałem czekać. Mam tutaj wszystko, zobaczcie. Tu jest jedna część zamówienia, tutaj jest druga część zamówienia. Przemieścimy się, znajdziemy spokojnie troszkę, żeby auta mi tu tak nie latały koło mnie. I przetestujemy, co bar Justynka ma dzisiaj do mnie dla zaoferowania. No dobra, jestem, zatrzymałem się, słuchajcie, ja się tylko rozpłaszczę z tej katany. Odebrałem swoje zamówienie, natomiast no niestety pogoda jaka jest, taka jest. I mam przed Wami od razu na dzień dobry pierwszą pozycję. Jest to pozycja nie z dań dnia. Wybrałem jako, jak, jako jedyną tą pozycję z pozycji menu. Tutaj Wam od razu wkleję gdzieś z tej strony, żebyście sobie zobaczyli, co tutaj można u nich jeszcze dodatkowo zamówić, ponieważ menu nie jest jakieś ogromne, ale faktycznie są jeszcze śniadania, są zupy, pomidorowa dwanaście złotych, rosół dwanaście złotych, pierogi dwadzieścia złotych, makarony po dwadzieścia pięć trzydzieści, dodatki, dania obiadowe. Słuchajcie, no kotlet de volaille kosztuje tutaj ziemniaki, surówka dwadzieścia osiem złotych. Wszystkie dania obiadowe w ogóle widzę, oprócz miruny smażonej, są po dwadzieścia osiem złotych. Oni mają naprawdę fajne ceny. Nie dziwię się, że jest tyle opinii i że jest taki ruch. Ale najwyższa pora sprawdzić, jak to się ma do smaków. Łe, kurde. Spodnie sufyflałem, bluzę sufyflałem, wylała mi się okrasa. To jest właśnie jedzenie w samochodzie. W dupę. O, wszystko tłuste. Jak wkurzyć Jacha? Poradnik, część pierwsza. Upierdziel się tłuszczem. Słuchajcie, obetrę to i jedziemy. I co ja dzisiaj mam dla Was w pierwszej otłuszczonej pozycji? Mamy tutaj, zobaczcie, pierogi ruskie. Bardzo pachną ładnie. Słuchajcie, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pierożków. No to taka porcyjka malutka, nie powiem. Ale mamy tak, cebulkę, mamy bardzo dużo boczku, widzicie? Jest tutaj ta okrasa, która mi się niestety wylała. Co się dzisiaj dowiedziałem? To są pierogi, które Państwo robią sami na miejscu w lokalu, natomiast oni je mrożą. Także nie są to takie stricte zrobione w tym momencie i w tym momencie ugotowane. Nie widzę akurat w tym problemu, że to jest przez nich mrożone. Zobaczmy. O, farszyk taki dosyć gęsty, ciemnawy. Mocno ziemniaczany farsz, bardzo dobre pierogi. Ale nie obraziłbym się, gdyby tych pierożków w tej cenie było chociaż te dwa więcej. No bo zjadłem jednego, to jest drugi, trzeci, czwarty, piąty, no sześć pierogów. No nie ma co ukrywać, porcja pierogów jest niestety mała. Bardzo dobre pierogi. W cenie dwudziestu złotych te pierogi są naprawdę bardzo dobre. Ale tak jak powiedziałem, dwie sztuki więcej i byłbym jeszcze bardziej usatysfakcjonowany. Pierwsza pozycja pierogowa, jak najbardziej udana. Teraz, słuchajcie, zacznie się przygoda, żebym jak najmniej szkód narobił.
A tutaj mam całe ogromne, ciężkie zamówienie. Mamy tutaj dwa pełne dania obiadowe. Tu mam sztućce. Tutaj mam ładnie zapakowane. Jachu, nie narób syfu. Tutaj mam dwie zupki. No chyba zupki mi się nie wylały akurat. I teraz zaczniemy od najdziwniejszej rzeczy w tym całym tutaj naszym spotkaniu. Tutaj, zobaczcie, mam razy dwie sztuki takie. Kompot! Rozumiecie to? Sposób podania kompotu przez ten lokal, no jest co najmniej komiczny. W opakowaniu do zupy. No jak ja mam to rozpakować, żeby całego auta jeszcze i siebie przy okazji nie uwalić bardziej niż jestem uwalony. Kompocik, nie wiem, czy to będziecie dokładnie widzieć. Jest truskawa i pływa dosyć dużo rabarbaru. Bardzo mocno wyczuwalny rabarbar. Jest to kompot owocowo-truskawkowy z bardzo dużą ilością rabarbaru. I tutaj chyba jeszcze gruszka pływa. Dobry, ale sposób podania na wynos kompotu, pochlapałem się, jest dla mnie yy, no, coś wstrętnego. Nie, nie, nie. Najgorszy sposób podania kompotu, jaki istnieje. Pierwszym moim daniem jest zestaw obiadowy barszcz biały i gołąbek. I zaczniemy sobie od barszczu białego, który się tak prezentuje. No taki, no widzę bardzo dużo. Zobaczcie, w ogóle widzicie? Zobaczcie, ile jest tłuszczu. Ile pływa tłuszczu. No strasznie tłuste to jest. Uwaga, Jachu otwiera zupę. Co my tu mamy? W... Ole, ładny, duży makaron. Słuchajcie, no jest marchewka. Bardzo dość gęsty ten wywar zupny. I patrzcie, jakie mamy tutaj makaron rurki. Z tym moim R to bardzo kremowy, ale też bardzo śmietanowy. Czy to smakuje jak barszcz biały? Nie jest to zupa, którą, bym, którą często zamawiam. Bardzo rzadko ją jem. Jest lekko słodka. Ma coś z barszczu, takiego z buraków. Delikatnie gdzieś tam z tyłu podżurek. Bardziej nazwałbym tą zupę taką śmietanowo-warzywną, z bardzo fajnym makaronem. To jest w punkt ugotowany, gęściutki, przesiąknięty zupą makaron. No wam powiem, bardzo mi smakuje. Mm. Pyszna zupa. Przyszedł czas na danie główne tego naszego pierwszego zestawu obiadowego. Są to gołąbki w sosie pomidorowym i pyry. Nie, no ja dzisiaj jestem jakiś niedorobiony. Pierwsze co, pyra, no to jest, jest to mamy tu ziemniaki bite, puree. Smaczne ziemniaki. Może odrobinę soli by się przydało do tych ziemniaczków więcej. Natomiast nie ma co ukrywać, akurat w tym wypadku jest dość dużo sosu, więc taki typowy sos pomidorowy. Słuchajcie, przekrójmy naszego gołąbka. No myślałem, że będzie taki, będą mniejsze i będzie ich więcej. A tutaj dostaliśmy takiego ogromnego luja, patana. To jest taki patan gołąbek, chyba z krakowskiego rynku, bo tam takie, wiecie, penery latają. Tak prezentuje się nasz gołąbek w przekroju. Widać tutaj dużo mięsa, widać bardzo dużo ryżu. No taki zwarty, zbity jest ten gołąbek. Spróbujmy go. Smaczny gołąbek, natomiast Troszkę delikatniej bym je mocniej przyprawił. Jest to bardzo smaczny i świeży obiad domowy. Szkoda, że jest taki jeden duży. Wolałbym tam z dwa, trzy takie mniejsze. Ale spoko. I zostaje nam jeszcze jedna pozycja. <clears throat> Słuchajcie, odkładam to gdzieś na bok, ale takiego kadru to chyba jeszcze nie mieliście, co? Następną pozycją jest zupa węgierska. Identyczne opakowanie, już pomijam fakt opakowania, ale natomiast dokładnie ta sama sytuacja. Zobaczcie, ile tutaj jest tego tłuszczu. No niestety tłuszczu jest bardzo dużo. Pod tym względem jestem troszkę zaskoczony, bo zupki wydają się tłuste. No tej już mi się tak ładnie nie udało otworzyć. Tu już się upaćkałem. Wszystko do prania idzie. Pachnie mi mocno ogórkami konserwowymi. No dużo takiego, takiego octowego zapachu jest. Mięsko, papryka, tak, ale ogórek konserwowy tutaj się wybija na pierwszy plan. No nie ma co ukrywać, jest to bardzo treściwa zupa. Odrobinę bym powiedział, zupa ogórkowa z konserwowych ogórków z mięskiem i z pomidorami. Gdzieś tu przed chwilą jeszcze się przebijała papryka. Tak, mamy dosyć dużo papryki w środku. Smaczna zupa, ale strasznie tłusta. No tłuszczu, zobaczcie, ta cała łyżeczka to nie jest sos pomidorowy, to wszystko to jest tłuszcz. To troszkę na minus. Zupa smaczna, tutaj smaków jest bardzo dużo, ale kurde, no ile tego tłuszczu jest. No to jest coś, kurde, no nie do końca. No zobaczcie, przetarłem tylko trochę usta i cała serwetka jest pomarańczowa od tłuszczu. Natomiast ostatnią pozycją, która tutaj dzisiaj nas czeka, jest szarma. Szoarma. Słuchajcie, tak się prezentuje, prezentuje nasza szoarma. Mamy tutaj ziemniaczki, takie coś w stylu łódeczek. Mamy tutaj sałatkę, jakąś fetę, kapustę, mamy kurczaczka i jakiś sos taki pomarańczowy. No i szczerze, to wszystko znowu ocieka tłuszczem, co mnie troszkę niestety martwi. Zobaczmy pierwszego naszego ziem... kurczaczka. Trochę suchy. Nawet bym powiedział, że mocno suchy ziemniaczek. No słuchajcie, no to wbrew pozorom, <clears throat> czyli ziemniaczki, które są na sto procent smażone na głębokim oleju, właśnie nie są takie tłuste. Tutaj akurat jest trochę od tego sosu. Ziemniaczki są smaczne, ale zobaczcie, nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć, ale tu wszędzie jest takie pomarańczowe. Tu i tu pod spodem to wszędzie jest tłuszcz od tego kurczaka. No kurde, tu jest, no nawet tu będziecie widzieć na opakowaniu na górze, to wszystko to jest tłuszcz. Sos taki bardziej Tysiąca Wysp. No coś w stylu Tysiąca Wysp mamy tutaj sos. Szkoda, że nie czosnek. No z kurczakiem to smakuje. To jest, jest fajne, jest ok. No, no sos akurat do tego kurczaka, no jest to must have, no bo inaczej troszkę długo możemy go mielić. Dobra, zobaczmy coś tam sałatkę w stylu greckim. Ocieka jakąś sosem bazyliowo, jakimś tam olejowo-koperkowym. Dobra, to jest coś w stylu greckim, ale ta sałatka, zobaczcie, ona jest Zalana. Zalana jest takim sosem. Słuchajcie, to jest taki sos w stylu, jak kupujecie gotowe paczki, takie malutkie saszetki sosów, tam trzeba dodać oliwy i wody i wymieszać to. No to tutaj ten sos dokładnie jest użyty, ale jest go, no chyba cała szklanka wylana. Ta grecka jest smaczna. Do greckiej jako taką pod względem smaku się nie mogę doczepić. Do frytek nie. Smak samego kurczaka też jest ok. Natomiast jest suchy i jest tłusty. Znowu jestem zmieszany, bo to jest jedzenie smaczne. To nie jest niedobre. Tylko jest tak tłuste, że albo ja miałem jakiegoś pecha, albo nie wiem, co tutaj się wydarzyło. Jeszcze nigdzie w żadnym lokalu nie zjadłem tak tłusto. Niech się to auto przewietrzy od tego wszystkiego. Słuchajcie, oceny na goglach bardzo dobre, bo ogólnie jedzenie jest smaczne, ale nie ta ilość tłuszczu. Słuchajcie, no to jest nie do jedzenia pod względem tłuszczu. No jak można tyle tłuszczu dodawać do tego wszystkiego? To jest po prostu coś... No nie. Cały się czuję w ogóle taki tłusty, już pomijam fakt, że ważę swoje, ale nie dość, że się upaćkałem spodnie, lekko sobie upaćkałem bluzę, łapy, teraz muszę to wszystko pochować. Mam mieszane uczucia co do polecania Wam tego lokalu. Może i tutaj Wam, mieszkańcy z Wągrowca, to jedzenie smakuje, bo ono smakować może, ale współczuję Wam, jeżeli to jedzenie codziennie jest tak tłuste, no bo to, to nie powinno się jeść tak tłusto. No sami widzieliście po zupie, po barszczu białym i po tej węgierskiej, że tego tłuszczu tam była ogromna warstwa. Po łyżeczce też było widać, że tego tłuszczu było dużo. To samo, wiecie, w, w, akurat w gołąbku tego tłuszczu tak widać nie było i nie było go tak czuć. Tu przyznaję, ale w tym szarmie, no tam wszystko ociekało tłuszczem. Już nie mówiąc o sosie do sałatki greckiej. Co prawda ceny za to wszystko są bardzo dobre, bo ja naprawdę zapłaciłem tutaj dzisiaj bardzo przyjemnie, bo oba te dania kosztowały mnie razem z zupą i razem z kompotem dwadzieścia dziewięć złotych, taki pełen zestaw. Oto to jest super cena, bo mamy danie główne, zupę i kompot. dwadzieścia dziewięć złotych. To jest bomba cena, słuchajcie. Za pierogi zapłaciłem dwadzieścia złotych. Opakowanie na wynos pięćdziesiąt groszy pani doliczyła za te wszystkie opakowania. Zapłaciłem łącznie siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt. Cenowo bomba. Cenowo jest naprawdę dobrze. Nic się tutaj nie doczepiam. Sposób pakowania na wynos yy, kompotu do zmiany kategoryczne nie. No, jak można pić kompot z miski? No, co ja, pies? <laughs> Lokal na pięć w żadnym wypadku nie zasługuje na piątkę. Ja bym mu nie dał tyle. Tak jak na początku się cieszyłem, bo na przykład zupa biała była bardzo dobra, smakowała mi mega. No naprawdę barszcz biały był pyszny. Smak węgierski ciekawy, chociaż oczekiwałem troszkę innych smaków w nim, bo mocno e, czuć po prostu te ogórki konserwowe. Pomijam ten tłuszcz już tutaj, bo to już jest wiadomo, że on dzisiaj króluje w tym odcinku. Piątki bym nie dał i nawet nie wiem, czy dałbym czwórkę. I uwierzcie mi, że nie dałbym czwórki. A jako dowód macie ten odcinek, bo widzieliście, ile było tłuszczu w tym jedzeniu. trzy i pół trzy osiem to jest mój maks, który mogę dać temu lokalowi. Przepraszam Was serdecznie. Lokal pozdrawiam, ale musicie zmienić opakowania, musicie zmienić ilość tłuszczu. Za dużo tłuszczu. To mówię ja, Jasiu. Kurde, no nie mogę wyjść z podziwu, no bo tam jest taki ruch. To ja tak dostałem tłusto dzisiaj? No powiedzcie mi, ja tak dostałem tłusto, taki ruch, tyle ludzi, pełne stoliki, non stop ktoś wchodził, non stop ktoś wychodził i wszyscy tam jedzą. Smakowo jest ok, ale wszyscy tolerują taką ilość tłuszczu w tym jedzeniu? No chyba że ja naprawdę miałem takiego pecha. No to mówi się trudno. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawiajcie łapę w górę, zostawiajcie subskrypcję, podsyłajcie mi kolejne propozycje, które byście chcieli, żebym dla Was przetestował, ocenił, skrytykował i zjadł. Albo nie zjadł, jak będzie niedobre. Ja natomiast zmierzam, muszę tutaj wszystko popakować, pochować, e, zabezpieczyć i lecę do domu. Trzymajcie się. Życzę Wam miłej niedzieli. To byłem ja, czyli Jasiu.